Witam na moim kanale. Przyszedłem w to miejsce, gdzie był ten worek z puszkami. O ten o właśnie. Parę puszek jest. Tutaj jeszcze. Tu jest parę puszek. Cały czas ktoś dorzuca i bardzo dobrze, podoba mi się to. Yy. Patrz. Tu muszę zrobić segregację, bo tu i puszki są, i plastiki są. Yy. Może trochę tutaj tego będzie. Dobra, jak ogarnę wszystko, to się włączę.
No.
Dobra. Jesteśmy. Tyle o puszek. Może z kilogram będzie. Dobra, jak idę, następny, idę w następne miejsce. Jak będę na następnym miejscu, to się zaraz włączę.
No.
Dobra, jesteśmy tutaj na miejscu. Tutaj jest parę butelek, ale to są plastikowe. Idziemy tu trochę w krzaki. Jest tutaj jedna. O. Tu są kolejne. Tu jest jedna. Tu jest, ale to jest fe. To na inny odcinek. O. Ramper. Alu. Tu jakieś to też jest fe. Tutaj też jest fe. Złom. To na inny odcinek. Tam też dużo jest metalowych. Tu jeszcze znalazłem taki o złom. Taki łańcuch. Też parę kilo ma. O. Tak to wygląda. No i dobra. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Łapki w górę. Komentarze. Tu taka rzeczka. Jak się ociepli, to tu takie o dwa kawałki jeszcze złomu wyszły. Jak się ociepli, to chciałbym tu przyjść sobie na magnes. Jest kawałek do przejścia. W jedną stronę, w drugą stronę.
Yy, mam nadzieję, że coś będzie, coś wyskoczy, jakiś złomik. Yy, druga rzecz jest taka, że chciałbym trochę tam pokopać w tych krzakach, tam dalej trochę, bo widziałem fajne rzeczy tam są, wychodzą z podziemi. Ale to będzie wkrótce na moim kanale. Na razie ogarnę jeden temat, puszki, drugi temat to rzeczka. No i trzeci temat to yy, tutaj w tych krzakach. Yy, trochę pokopię, bo to przyjdzie wiosna, to zacznie to wyrastać, wszystko to nie będę miał szans, żeby kopać. A teraz już jest zima, to yy, sobie mogę pokopać. Ale tutaj teraz jestem na tej stronie i tutaj zobaczyłem, że jest jakiś złom tam w brzegu. Teraz podejmiemy to, żebym się nie wrąbał. O. Dobrze, dobrze mówiłem. Ślisko jest. Ale gdzie ja to widziałem? Jest ślisko, jest mokro. O. Tak to tutaj wygląda wszystko. Gdzie ja to widziałem? O, jest tutaj. O. Podejmiemy. O, co to, aluminium? Nie, plastik. No i dobra. Żegnam się z wami. Kto nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam do zasubskrybowania. Z czasem będą lepsze filmy, gdzieś jakieś wypady, jakiś magnes, jakieś sprzątanie, puszkobranie, złomobranie. Parę miejscówek też mam takich fajnych do wysprzątania, do zabrania złomu. No i to chyba byłoby na tyle, co chciałem powiedzieć. No tam dalej nie idę, bo tu już się stromo robi. A jeszcze zobaczę sobie. Tutaj wskoczę na górę.
Coś mi tam... Coś mi w oko wpadło. O. A, to kalosze. Jak kaloszy nie noszę, proszę pana. Dobra, wychodzimy tu z tych krzaków. Dzisiaj jest taka fajna trochę pogoda. Nie pada. Nie wieje, bo ostatnio cały czas padało. No, taka okolica. Tu przyjdziemy też. Trochę ogarniemy tych śmieci, żeby nie było. No i będziemy działać, no co ja powiem. Tam o, złomiane puszki są. Jest tych trochę miejsc takich, jak to się mówi, złomodajnych. No ale nie ukrywam, trzeba też się nachodzić, najeździć. Teraz zacząłem też trochę ćwiczyć. No i tak wszystkiego po trochę. O, tutaj widzę jakieś puszki, ale to też stalówki. Pełno butelek. No. Dobra. Żeby nie przedłużać tego filmu, to chyba zakończę. Yy. Tu jakiś, o, jest żuberek. To też go weźmiemy. No i tam dalej już ulica jest. Pełno jest butelek po żubrze, po innych piwach. Ale u mnie jest tak, że no nie chcą tego przyjmować w sklepie. Nie wiem dlaczego. Ostatnio całą torbę miałem butelek. Pojechałem do jednej Biedronki. Nie